Nie znałem cię od tej strony.
Jakiej?
Czy ja wiem? Romantycznej. Zwykle widuję cię wśród bandaży i medykamentów, często umazaną we krwi.
Bo zwykle przychodzisz, kiedy jestem w pracy. Teraz nie jestem. Czekam na ciebie i plotę wianek na wesele.
Jakie wesele?
Moja przyjaciółka ze studiów wychodzi za mąż. A właśnie, może poszedłbyś ze mną?
Poszedłbym z chęcią, ale mam na głowie Olgierda, pana lusterko.
Rozumiem. Nie namawiam cię.
Pamiętałaś o kadzielnicy?
Owszem.
Eee, trudno. W takim razie pójdę do najbliższego burdelu.
Mam lepszy pomysł. Zanim Geralt wszedł tu, żeby cię przywołać, zaprosiłam go na wesele mojej przyjaciółki.
O niebiosa, szczęście mi dziś sprzyja.
Problem w tym, że się nie zgodził.
Nie wierzę, a to buc.
Nie mów tak o nim.
Jak mam nie mówić, kiedy to buc? Ja bym takiej piękności nigdy nie odmówił. Nie masz w Redanii lepszego tancerza nad Witolda von Everec. Ze mną, kochana, wybawisz się za wszystkie czasy.
Świetnie. Muszę jeszcze zajrzeć do domu, żeby się przebrać, więc możemy się spotkać przed świątynią.
Uuu.